Kąci. Kąci. A co dzisiaj będziemy robić? Układamy? No to dobrze, to zaczniemy od tego, co jest teraz. Znalazłaś? To układaj. Jak znalazłaś, to układaj. Mhm. I mówimy całym zdaniem.
T, J, O, T, L.
Pięknie. To proszę, proszę teraz za, po, połóż tu.
Nie ma. T, nie.
Tak.
B, D, D, T, Mójka.
Będzie. Co będzie? Świetnie bardzo. Będzie muzyka. Mhm.
Nie ma P, T,
Po muzyce będzie. Będzie.
T, L.
A co będzie po przerwie? Po przerwie będzie
Wielka.
lekcja z panem Maćkiem.
Nie ma.
Wiem, ale taka specjalna lekcja z panem Maćkiem. No właśnie, technika. Mhm.
Nika.
Będzie technika. Po technice zjemy.
O, ja. B, D, O, ja.
Co robimy zawsze po obiedzie?
N, B,
My, my, myjemy zęby.
T, B,
Mhm. A gdzie myjemy zęby?
B, T, Jest ojku.
W łazience. Ojej, nie szkodzi. Dobrze, Olu, możesz już? Możesz powiesić? Mhm. Mogę ja? Myjemy zęby w łazience. A co później robimy? Co zawsze robimy później? Ubieramy się. Ubieramy się, żeby pojechać
Domu.
do, do domu. Do domu. Mhm.